Tak wyglądał trawnik mojego klienta wiosną. A oto efekt po 2 miesiącach. Bez nowej trawy, bez wymiany systemu, tylko prawidłowe uruchomienie nawadniania. Cześć! Jestem Zielony Hydraulik. W tym filmie pokażę, jak profesjonalnie uruchomić system nawadniania po zimie, żeby działał bez niespodzianek aż do jesieni. Krok po kroku, prosto i skutecznie. Krok 1. Sprawdzenie zaworów. Prawie zawsze znajdziesz tam piasek, rdzę albo nawet śluz. Rozkręcamy. Czyścimy szczotką, przedmuchujemy. To niby drobiazg, ale właśnie od tego zależy ciśnienie w całym systemie. Krok 2. Sprawdzenia dysz. Włączamy po sekcjach. Tam, gdzie słabo podlewa, robimy oznaczenia. Oto zatkana dysza, ledwo kapie. Do czyszczenia biorę trzy proste rzeczy. Płaski śrubokręt, żeby wyjąć dyszę, a nie łamać paznokci. Szczypce z blokadą, ważne, żeby nie ścisnąć za mocno. I szczotkę, plastikową albo drucianą. Obowiązkowo wiaderko z wodą. Wyjmujemy, płuczemy, czyścimy każdą szczelinę. Proste, ale często ratuje całą sekcję. Po czyszczeniu ponowne włączenie. I oto efekt. Takie ciśnienie, że aż zrzuciło kamerę. I krok 3. Sterownik. Teraz mózg systemu. Ustawiamy datę, godzinę, dni podlewania. I gotowe. Godzina pracy. I twój system działa jak nowy. Trawnik mówi: dziękuję, a ty zapominasz o problemach aż do jesieni. A jak coś zacznie cięć, to wiesz, kto to znajdzie. Zostaw subę, a może kiedyś naprawię coś u ciebie. Z miski do mistrza. Zielony Hydraulik. Zielony, ale ogarnięty.